Upłynęło już trochę lat od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy można powiedzieć człowiek zderzył się z medialnym walcem na tle kraju i świata. Ale jakoś tak nie mogę się pogodzić z tym, że sprawiedliwości nigdy nie stanie się zadość w tym systemie, który ludzie w swej tolerancji przyjmują bez, zupełnie bez żadnej krytyki, bez zastanowienia, idą jak te barany prowadzone na rzeź. Proszę Państwa, Michnik składał życzenia na ten rok, na te święta. Aż dziwne, pan Szechter składa życzenia, który nawet Polakiem nie jest, tylko polskojęzycznym szkodnikiem, żmiją okrutną i dalej jest traktowany jako autorytet, nawet przez tych, którzy niby są opozycją w dzisiejszym naszym państwie, systemie politycznym i tak dalej, i tak dalej. Taka gazeta w wolnej Polsce nie mogłaby istnieć jak Wyborcza. Ale przechodząc do rzeczy, napisało mi się kilka wersów jako przeciwciała na to łgarstwo, które Michnik opowiada i które Michnik reprezentuje. Do Michnika syjonisty. Larwy sukces ciągle mają, Solidarność oszukana, Polskę Rothschild ze swą zgrają, ma w mamonie swego pana. Gojów przecież za nic mają. Jakże postawić Michnika, by stał w ławce oskarżony? Polak praw tu żadnych nie ma, musi żyć na marginesie. Bydle na kłamstwie zarabia, w sądzie bardzo obrażony. Polak, który żyje w kłamstwie, bilans sobie wnet przyniesie. Jakie masz swe dokonania, Żydzie kolego Sorosa? Iluż ludzi już odeszło od doniesień kłamstw medialnych? Ogłoszenie o iniekcjach była jakby śmierci kosa. Przyjdzie jeszcze bilans wkrótce, plany elit tych realnych. Plujesz na obecne rządy? A to przecież twoje ziomki. Palą te same widelce, czy to w Sejmie, czy w pałacach. Larwy grają ciągle heglem, łgarze kłamstwy te potomki. Widać komu wojny wszczynać i podziały się opłaca. Stałeś, larwo, tuż przede mną, po maturze jest Czuchnowski. Pomianowską sędzią była, w waszej była też kieszeni. Sąd jest szambem w swej obłudzie, obłudzie, a w wyrokach jakby boski. Mam nadzieję, że się wkrótce wszystko nam na dobrze zmieni.
Kto oparł się szczepieniu, mimo łgarstw żydowskich, ten zna intrygi świata, nie podda obłudzie, nie sprzeda się mamonie, ma pierwiastek boski, woli być marginesem i żyć w wielkim trudzie. System świata chce władzy, jak z planów Weishaupta. Syjon wszedł w system śmierci, świata polityki. Po mamonę jak kury, tłum świata wciąż tupta, żmije w każdym aspekcie życia. Mają swoje wtyki. Zestrojeni z mediami, jak z telewizorem, służą nurtowi ścieku. Przekaz rezonuje. Człowiek miast być w prawdzie, jedzie bocznym torem. Cieszą się z tych efektów rządy inne wuje. Proszę Państwa, mówi się o elitach. Pan Czuchnowski jest tylko po maturze. Mnie w wielkim trudzie udało się skończyć zacną uczelnię A G H. Przez to też mając swoją opinię i wiedzę dotyczącą chemii, udało mi się wyjść z pewnego problemu zdrowotnego, czego każdemu życzę, żeby nie bał się pewnych rzeczy, które, którymi straszą, że tak powiem, ci wszyscy medycy. Proszę Państwa. Mam nadzieję, że wielu z Was wreszcie otworzy oczy i mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci niestety będzie tym bilansem tego wszystkiego, przed którym człowiek cały czas przestrzegał. Cały czas wielką troską swoich rodaków, Polaków, Lechitów. Nawet Watykan pokazał swoją obłudną twarz, okrutną, obłudną twarz. Wszystko jest takim oszustwem, że się w głowie nie mieści. Jedynie co, to zostaje nam droga, prawda i życie i to, żeby podążyć tym torem, właściwym torem, właściwą busolą. Dziękuję za uwagę.